Cześć, z tej strony Adrian z Czytelni Komiksu Między Kadrami. Dzisiaj będzie Hellblazer w ramach serii o Hellblazerze, która się pojawia na naszym kanale. I dzisiaj na warsztat biorę Hellblazera, przepraszam, pisanego przez Briana Azzarello. Od razu dodam, że jest film o Blazerze Mike'a Careya i gdybyście to chcieli czytać po kolei, no to ten Hellblazer, którego będę dzisiaj omawiał, jest przed rajdem Mike'a Careya, aczkolwiek jak mówiłem również w tym filmie, który dotyczył Careya, jakaś taka lektura nawet tego tomu Briana Azzarello nie jest konieczna do tego, żeby zrozumieć, co się dzieje, co będzie się działo u Careya. On dość szybko się rozprawia z tym, co się wydarzyło u Azzarello. I teraz tak, tutaj mamy Azzarello i pierwszą historię w więzieniu i ta historia jest charakterystyczna z kilku powodów. Ona jest charakterystyczna ze względu przede wszystkim na Richarda Corbena, który był wyjątkowy. Był wyjątkowy jako twórca i zawsze kiedy on się pojawia, no to nawet jeżeli się gdzieś tam spojrzy na niego ukradkiem oka, to wiadomo są dwie rzeczy. Po pierwsze wiadomo, że to on, bo jest niepowtarzalny, a po drugie wiadomo też, że będzie ciekawie. Więc to jest interesująca historia i teraz ja w ogóle opowiem, co ja myślę o tym tomie, bo są jakby dwie rzeczy takie przede wszystkim z punktu widzenia scenariuszowego. To znaczy, pierwsza sprawa to taka, że kiedyś rozmawiałem z osobą, która dużo pisała i mówiła, że jak ktoś zaczyna pisać książkę, to tak nie wiadomo, czy lepiej zacząć to jak poloneza, czyli czy zacząć to od środka, czy od pieca, czyli mówiąc inaczej, czy od początku, czy jakoś gdzieś tak w środku. I Azzarello tutaj robi taki fajny zabieg, że on większość tych historii zaczyna w środku, czyli mamy takie uczucie, że coś się wydarzyło, nie wiemy jeszcze do końca co, ale idziemy z prądem i w trakcie tej historii to się wyjaśnia, ale też nie wyjaśnia się do tego stopnia, żeby to wszystko było jednoznaczne. Ten świat pokazywany przez Azzarello, on jest bardzo taki brutalny, jest dużo takich elementów wulgarnych, jest dość odważnie pokazywany na kadrach seks, przemoc i tak dalej, więc nie bez powodu to okienko, że film nie jest przeznaczony dla dzieci, wyłączyłem. Więc możecie to zobaczyć. Natomiast tutaj nie ma takiej rzeczy, o której będę mówił, która na przykład jest u Warrena Ellisa, jeśli chodzi o Hellblazera. Czyli nie ma takiej fascynacji tą przemocą i pokazywania i gloryfikowania jej, tylko raczej ona jest wykorzystywana jako środek do celu i teraz tym celem jest opowiedzenie historii, w której jest jakaś intryga. Jest jakaś intryga, jest jakaś tajemnica, akcja jest wartka, dialogi są dobre, przez to te historie, których jest tutaj sporo u Azzarello w tych dwóch tomach, bo on napisał te dwie tomy, one są takie, powiedziałbym, intrygujące.
Scenarzyście udaje się zbudować tę atmosferę i też fajnie, moim zdaniem, pokazuje tą magię Konstantina. To znaczy nie bawi się w jakieś zaklęcia, w jakieś takie rzeczy, które mnie do końca się po prostu, bo one są oczywiste, tak jakby obnaża się od razu to wszystko, kim ten bohater jest i wiadomo, i pokazujemy nachalnie, że on jest właśnie magikiem klasy robotniczej i tak dalej, bo potrafi prezentować jakieś zajęcia. Tak naprawdę tu zaklęcia. Tak naprawdę nie wiadomo do końca, co się tu dzieje, jak on korzysta z tej magii i też na ile to jest nadprzyrodzone. To znaczy można się domyśleć po tym, co się dzieje w więzieniu, jak reagują ludzie, do czego się posuwają i co on ostatecznie robi. Jest takie po prostu jak takie pełzające zło, które no, jeżeli cię dotknie, no to prawdopodobnie będziesz skażony czymś niefajnym. I mówię, nie jest to oczywiste. Każda tak naprawdę z tych historii pozostawia to, co ja lubię najbardziej, czyli pole do interpretacji, a to jest super. Co więcej, wszystkie te historie są połączone w całość, która moim zdaniem się trzyma kupy. Tutaj mamy też fajną historię, która jest utrzymana w dobrej atmosferze, czyli dobre chęci. Rysuje ją taki gościu, o którym ja myślałem w ogóle na samym początku, że to jest Eduardo Risso. No bo zresztą wieloletni współpracownik Azzarello, więc myślałem, że to jest on, ale okazało się, że to jest jego, no jakiś, nie wiem czy naśladowca, czy nie będę, no nie powiedziałbym, że epigon, ale jakiś być może naśladowca, bo styl jest podobny, ale mogę powiedzieć tyle, że taki godny naśladowca, bo patrzy się na to fajnie. Tutaj miałem okazję rozmawiać z kilkoma osobami na temat tego komiksu i gdzieś tam pojawił się taki argument, że tu po tym jak kończy się ten epizod więzienny, nazwijmy to, w taki bardzo standardowy, stereotypowy sposób on pokazuje amerykańską prowincję rednecków tak zwanych, no czyli wiadomo, muszą być dubeltówki, musi być no niezbyt jakby oględna i poprawna angielszczyzna, a oprócz tego no wiadomo, gorzała i tak dalej, jakieś patologie. Jest to pokazane w sposób stereotypowy, aczkolwiek ja uważam, że w tym przypadku on to nie jest tak jak na przykład u kogo. To nie jest tak na przykład jak w Bękartach u Jasona Aarona, że tutaj chodzi o pouczanie jakby jak wygląda postępowa część Stanów Zjednoczonych Ameryki w stosunku do tej mniej postępowej. Ta mniej postępowa to są oczywiście stereotypy. Nie, tutaj jakby celem jest historia, opowiedzenie tej historii, a te stereotypy jakby są środkiem prowadzącym do tego celu. I oczywiście mogą one kogoś obrażać, no czy mogą powodować, że ktoś się czuje nieswojo. Tak jak pamiętam, że sporo z nas poczuło się nieswojo, jak czytając Czarną Wdowę, chyba u Świerczyńskiego, tam była taka scena z polskimi tymi więzieniami CIA Gdzie te więzienia to były umieszczone praktycznie na jakimś lodowcu, a ci ludzie tam wyglądali no po prostu przedziwnie, że tylko brakowało polarnych niedźwiedzi. No więc jeżeli byśmy się nad tym zaczęli przesadnie skupiać, a to była tam zaledwie jedna strona, no to rzeczywiście może to wywołać jakiś dyskomfort, ale wydaje mi się, że tutaj raczej to służy jako środek do celu, żeby zbudować historię, gdzie jest albo intryga, albo tak jak tutaj pewna tajemnica, czyli nasi bohaterowie w pewnym momencie znajdują się odcięci od świata, przykryci śniegiem, a być może wśród nich, w ich otoczeniu jest jakiś morderca. I teraz czy to jest przypadek, czy John to wszystko wymyślił? I do tego stereotypowe postacie, które lubią chlać wódę, szybko chwytać za nóż albo za strzelbę, ogólnie nadużywać przemocy, są niezłym środkiem do tego, żeby taką historię opowiedzieć. Oczywiście, jak powiedziałem na samym początku, nie dla dzieci, ale trzeba uczciwie oddać Azzarello, że tak, on czasami jak się zafiksuje na czymś i za bardzo idzie w stronę tych jakichś demonów, symboliki i tak dalej, to tak głęboko ukryje to drugie dno, że przekopanie się doń jest po prostu graniczące z niemożliwością. Ale jak już wpadnie na pomysł, co on chce opowiedzieć w tej historii, a tutaj wpadł na ten pomysł. Znaczy on chce po pierwsze pogłębić tę postać, czyli pokazać historię, jak to nasz główny bohater myślał kiedyś o karierze rockowej, tutaj go można zobaczyć. I nadużywając różnych substancji, o ile pamiętam, śpiewał w tej kapeli. Pokazuje też różne takie rzeczy z różnych momentów jego życia i ta postać też ewoluuje. Ona nie jest stała. Do tego no, ten bohater ma tutaj taki, no, cały czas idzie na kompromisy ze swoim kręgosłupem moralnym, przez co ten kręgosłup jest, powiedziałbym, taki wysoce elastyczny. Raz jest odpychający, raz jest taki interesujący, a innym razem znowu jest intrygujący. No i to jest spora sztuka. Dialogi ma dobre, dialogi podaje dobre, wszystko to sobie poukładał i ta historia jest niezła. Zwłaszcza podoba mi się ta ostatnia część tej historii, gdzie tak naprawdę nie wiemy, czy główny bohater, no nie chcę spoilerować, czy mamy do czynienia rzeczywiście z głównym bohaterem, czy z jego duchem, a może ktoś sobie po prostu coś wyobraża. No tak jak mówię, pokazywany jest w taki sposób, że no nie stroni od używek wszelkiej maści i rodzaju. W związku z tym, no to może gdzieś tam czytelnikowi czasami przeszkadzać, zwłaszcza ta dosłowność, która jest tutaj widoczna na tych kadrach, ale generalnie rzecz biorąc jest to wkomponowane w jakąś sprawnie opowiedzianą historię, która ma niejednoznaczne zakończenie, przez co ja uważam, że cały ten zbiór Briana Azzarello jest dziełem udanym. Jak mówię, pokazuje głównego bohatera z różnych perspektyw, pokazuje różne momenty w jego życiu, cała postać została pogłębiona, jest niejednoznaczna, jest wyrazista.
Do tego powiedziałbym, że drugi plan jest wcale niezły. Drugi plan jest niezły. Te postacie, które się tutaj pokazują, są ciekawe i też jeżeli chodzi o cały schemat tej historii, jej strukturę, jak najbardziej mieści się to w tym, czego chciałbym się spodziewać, jak mam ochotę czytać Hellblazera. To, że schematy są na temat tego, jak to tam jest na południu i ogólnie rzecz biorąc, jak już wszyscy są źli, to muszą być źli do szpiku kości. Pewnie tak, ale na pewno nie jest to też coś, co w jakiś sposób odbiera przyjemność czytania. Tłumaczy pani Paulina Breiter, przetłumaczone jest dobrze. Z mojego punktu widzenia nie porównywałem od razu z zawartością i powiem zawartością tą anglojęzyczną. Niemniej jednak jak czytałem, to nie miałem żadnych takich momentów, że po prostu miałem pewne problemy, że ludzie by tak nie powiedzieli po polsku. Nie, jest to kompetentnie moim zdaniem zrobione i zapewniło mi to frajdę z czytania, także tak Hellblazer wygląda w ujęciu Briana Azzarello. Czy ja polecam? Ja polecam, tak. Uważam, że jest to dobre. Następnym razem pojawi się jednotomowy Blazer Warrena Ellisa. Z mojej strony to wszystko. Pozdrawiam. No i cześć.